Siemaneczko, z tej strony MJT. Dzisiaj oczywiście znajdujemy się na CSGO Skins. Przypominam, strona jest dostępna dla pełnoletnich, więc jeśli macie ukończone 18 lat, klikacie plusik, wpisujemy kod MJT, aby otrzymać 10% bonusu do wpłaty. No i jeżeli jeszcze nigdy nie użyliście kodu, to 2 zł i 10 groszy na start. No i oczywiście odpowiedzialnie. Jest event High Noon 16 dni 10 godzin. Mamy punkty eventowe, więc możemy sobie je wymienić. MP7, ok, najgorszy skin z tych trzech, no ale to i tak za dużej różnicy nam nie robi. No i zacznijmy sobie od Teen Star Case'a. 84 zł, eventówka i jest na start Bizon Antyk. No to jest z Chromy, dobrze znam tego skina. Jak kiedyś otwierałem jeszcze skrzynki w CS-ie, no to wypadał dosyć często. Dobra, lecimy jeszcze raz, bo nie poleciało aż tak najgorzej. No tutaj już niestety słabo. MP7, ale okej, 71 zł. To jeszcze jedna próba. Możemy z tym sobie zrobić. No i fajnie, bo to jest skaucik, który jest dużo warty. Mam nadzieję, że będzie dobry stan. Niestety field tested. Może wylecieć tutaj FN i Minimal Wear właśnie. Dobra, ostatnia próba, naprawdę już ostatnia, żeby też nie kusić losu za bardzo. No i jest Mac 7 Battle Scarred, więc tu będzie tragedia. No okej, Minimal Wear. Szczerze wydawał się tragiczny na pierwszy rzut oka, ale jednak Minimal Wear, więc jest w miarę okej. Dobra, wjedźmy sobie z Ultra Case'em. Ultra Case na Shardzie to jest coś, co często praktykujemy, no bo tutaj wiecie, jest fajna AWP Wildfire, która może wylecieć FN, jest też kałaszek Vulcan, jest Gut Knife Slaughter, więc kilka fajnych skinów jest, tak? Więc mam nadzieję, że w tym momencie da nam jakiś fajny profit. No niestety start nie jest zbyt obiecujący. Detrator, Bullet Queen, no okej, Player 2, no proszę, no dajcie tą kosę chociaż. Jeden dobry skin, dajcie AWP, no i jest tragicznie. No boję się, że tak możemy to skończyć i niestety dobry start pójdzie w niepamięć, niestety. 179 zł, tragedia. Mamy 431, no ewentualnie mógłbym kałaszka jeszcze sprzedać, ale bardzo bym nie chciał, bo fajny proficik zrobiliśmy w poprzednich filmach i teraz musielibyśmy się z tym pożegnać. Czekajcie, na 3 nas nie stać, brakuje nam dyszki, dobra. Ja wierzę Lunarowi, no bo wiecie, to jest moja ulubiona skrzynka na stronie, więc mam nadzieję, że w tym momencie nam odda coś mocnego. Razy 3, Lunar Case, no i zobaczmy, zobaczmy. No tutaj jest AWP Desert Hydra. <clears throat> No ale najdroższy skin, jaki tutaj dostałem, to chyba, nie wiem, za 5-6 stówek. No i jest ten Mac, który jest wybitnie dobry. <clears throat> 265 zł, więc naprawdę jest ok. <clears throat> Ale teraz on odpowiada kałaszkiem. Odpowiada kałaszkiem i będzie naprawdę close bitwa, więc oby to utrzymać. <clears throat> Ok, mamy to 771, bardzo ładnie oddało, więc blokujemy sobie Maka 10.
I to możemy sprzedać i robimy kolejnego all-ina. 523 zł. No tutaj myślę, że już możemy wjechać z Frostbite'em. No brakuje nam 2 zł, naprawdę, ale okej. Powinno nam starczyć, dokładnie tak, mamy szósteczkę i wjeżdżamy z Frostbite case'em. No tej skrzynki za bardzo nie lubię, no ale wiecie, no mam jakąś czutkę, że może oddać. To jest ten Glock chyba, który lubi wypaść. Nie mam pojęcia, jak się nazywa Glock Oaksia, coś takiego, więc zobaczmy. No i dostał MK Guardian na start, okej, na szczęście 150. No myślałem, że będzie warta minimum 200, no ale back to back MK, no i to już będzie ciężkie, to już będzie ciężkie, żeby wrócić. Mam przewagę 200 zł, no to jest naprawdę soczna przewaga. No i cały czas zwiększa ją, więc chyba nic z tego nie będzie. No jest MK X-Ray. Okej, 284. Proszę, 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 proszę. Chyba GG niestety. Było blisko. Szkoda, no naprawdę wierzyłem, że może nam to wyjść. Dobra, robimy all-ina, robimy all-ina. <clears throat> Lunar Case niech będzie. Zobaczmy, 5 skrzyneczek Lunar Case, te rękawice sobie zostawiam już, więc to będzie prawdopodobnie ostatnia bitwa, bo coś czuję, że może nie siąść. Ale mam nadzieję, że się mylę. No i zobaczmy, 5 skrzynek, na start jest Cyrex, bardzo ładnie. Ale on dostał TKFN, no jak to jest możliwe, no jak to jest możliwe? Okej, jest Mac 10, 380, no ładnie, no w końcu odpowiadamy sensownie. Jest Zeus i to chyba dobry stan, 350, no i w końcu, moi drodzy, wstajemy jak Feniks z popiołów. No i teraz nieważne co dostanie, może nam dobić obojętnie czym, bo i tak wygrywamy tą bitwę, więc nam dołóż, okej, dołoży nam USPA 77, świetna bitwa, w końcu oddało od najdroższych, blokujemy sobie Maka, blokujemy sobie Zeusa i blokujemy sobie TK i MK też, bo czemu nie? Chcemy wyjść z profitem dzisiaj, więc możemy tak zrobić. No i na koniec all-in 336, okej, możemy sobie kupić to. I już mamy, więc idealnie 84 zł skrzynka na koniec w bitwie. Dwa razy, no i tutaj możemy tylko zwiększyć nasz profit, więc takie bitwy lubię najbardziej, tak? Na koniec już możemy sobie jeszcze dobić na jakiegoś fajnego skina, więc zobaczmy. No i start CZ, ona może być dużo warta. No okej, nie jest dużo warta, bo jest to well worn, no ale to jest dopiero początek. FAMAS, no okej, już widzę, że ta bitwa i tak nie ma przyszłości za bardzo. No i dostał Auga, który jest dużo warty, 110 zł, Death by Puppy i ostatnia CZ, więc niestety bitwa w plecy, no ale no bot i tak dużo sobie nie zgarnął, sami widzicie. No i co, dzięki wielkie za oglądanie, pamiętajcie o kodzie MJT na stronie i właśnie jeszcze jedna rzecz, muszę wam pokazać, prezenty, tak, prezenty, czekajcie, w ogóle zobaczmy, ile mamy z tego filmu dzisiaj, tu jest 1100, bardzo ładnie i ogólnie mam 1600 wokół, więc świetnie.
Pamiętajcie o prezentach, macie Bayonetta Lora na trzech płomieniach, macie Gut Knife'a na trzech płomieniach i inne skiny, nawet rękawice jeszcze, dosyć nowe, bo czekajcie, dzisiaj jest 18, 19, więc no niecałe 2 tygodnie temu dodane, no i tutaj kilka nowych skinów, więc tak to wygląda. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, no i siemka.